Prośba o modlitwę za księdza Michała Olszewskiego. Modlitwa. Panie Jezu, Ty wybrałeś swoich kapłanów spośród nas i powołałeś ich do służby w Twoim Kościele. Prosimy Cię, otocz ich, a szczególnie księdza Michała, swoją opieką i miłością. Napełnij serce Duchem Świętym odwagi, Twojej miłości i prawdy. Wspieraj w chwilach zwątpienia i trudności. Dodawaj sił w codziennej posłudze. Obdarz mądrością, roztropnością, zdrowiem i pokorą do dalszej służby. Chroń przed złem tego świata i od wszelkiego zła, które czyha na ich duszę. Niech ich kapłaństwo będzie zawsze źródłem nadziei, pokoju i radości dla wszystkich, których spotykają na swojej drodze. Amen.